Hej! Dzisiaj przy okazji malowania się pogadam chwilę na temat nowości, które ostatnio wyszły. Pierwszą taką nowością jest paleta Ethereal Eyes, tak mi się wydaje, z Mario. No, błagam Was. Ona jest no, bardzo ładna. No, na pewno takim marzeniem nudowym wielu osób. Ale ona kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, trzysta czterdzieści dziewięć, z czego, jeśli dobrze kojarzę, to zwykła matowa wersja kosztuje dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Come on. Czy na serio potrzebujemy takiej drogiej palety? Jakby mamy naprawdę bardzo dobre palety nude i to jeszcze z polskich marek. Czy to Kobo, czy to Glam Shop. Czy ten Mario musi być aż tak mega drogi? Jak to, wiecie, pierwszy raz zobaczyłam i nie popatrzyłam sobie na cenę tej podstawowej wersji. Myślałam, że obie palety kosztują ponad te trzy stówy. No takie, wiecie, trochę zdeczka cena jak Natasha Denona. Czemu? Jakby z tego co wiem, czytałam, te błyski to są takie bardziej przejrzyste, jakby to pery. One nie są takie puch, prosto w twarz. To jest chyba całkowita, całkowita nowość na Sephorze polskiej. No bo wiemy, że mamy Dysona na Sephorze. No i ten Dyson, jak każdy wie, jest super, hiper ładny, ma nie niszczyć włosów i tak dalej, i tak dalej i każdy może się z tym polubić. dwa tysiące dwieście złotych za, yy, aż sprawdzam, Airstrat Aeroprostownica. What? Wiem, że Adzia kupiła. Nie wiem, czy ten test jest tam u niej gdzieś na internetach, czy nie. Ale czy rozumiem Dyson, on jest drogi, on jest taką firmą trochę premium. Czy to chodzi o odkurzacze, czy to chodzi o suszarki, lokówko suszarki, whatever. Nie wiem, jak to nazwać. Ale no wiecie, to jest z tego co wiem dosyć ciężkie. I najpierw sobie wziąć, wysuszyć, potem otworzyć te szczypce, <laughs> że tak powiem, i znowu jakby prostujecie tym powietrzem. Nie wiem, czy bym się skusiła na takie rzeczy. Jest to dla mnie coś niesamowicie luksusowego. Coś z tańszej półki. Wrócił, z tańszej. Wrócił żel z Rare Beauty. Był on, nie wiem, może z jeden dzień w zeszłym roku i przez kilka miesięcy go nie było, bo to był takie, taki rzut tych żeli do brwi. I podobno jest dobry. Wydaje mi się, że ostatnio nie widziałam nikogo, kto używałby tego żelu. Ale nie oglądam ostatnio też za dużo osób. Oprócz tych kilku, które <laughs> wolą inne kompletnie rzeczy. Jeśli chodzi o mnie, ja bym chętnie spróbowała, ale kupiłam sobie Eveline. Dla mnie to kompletnie wystarcza. Ogólnie wydanie więcej na żel do brwi niż dwadzieścia złotych to jest dla mnie wyczyn. Serio. I tak zazwyczaj kupuję wszystkie żele do brwi na promocji. Czasem hurtem. Ze dwa, trzy na raz. Ale mamy nowości z Rosie. Nowości z Rosie w Contigo są to płynne róże i płynne bronzery. Po dwa odcienie. Te bronzery wydają się strasznie ciepłe. I to tak strasznie, strasznie ciepłe. Mam ochotę powiedzieć, że za ciepłe, no ale kto komu zabroni? W tym momencie, znaczy jeszcze wydaje mi się, że wczoraj one były na promocji za pół ceny, czyli zamiast pięćdziesięciu złotych jest dwadzieścia pięć. Kusi, nie powiem, ale ja nie używam aż tak często róży i konturowania płynnego, żebym chciała to mieć. Tym bardziej, yy, że są dosyć takie mocne. Może nie najmocniejsze, ale są dość mocne, że wydaje mi się, że one będą za mocne w tym momencie na mnie. Może w lecie by były lepsze. Szczególnie, że ja ostatnio dosyć tak delikatnie w tych różach. No może oprócz tego mojego fioletowego <laughs> z Rare Beauty. Fajne jest to, że to jest też w takim... No fajne, nie fajne. Jest to takie... To mogłoby być w tubce. Na pewno byłoby bardziej higieniczne. No ale jest w takim opakowanku trochę jak błyszczyk, z tego co widziałam. Nic specjalnego, jeśli chodzi o to opakowanie. Bo dosłownie wyglądało to jak błyszczyk za pierwszym razem, jak zobaczyłam. Ale wygląda cute. Świeże na pewno dla Rosie, bo nie widziałam, żeby oni mieli konturowanie na mokro. Mamy także nowości z R E M Beauty, R E M, R E M, who knows, od Ariany. No, a że Ariana nie ma w tym momencie aż tak dobrego P R-u, to trochę się zdziwiam, że, że wydają te nowości w tym momencie, po tym Wicked i tym całym i tanie. I tam jest taki piękny, pomarańczowy odcień. Boski. Przygarnęłabym go. I ogólnie myślałam, żeby spróbować R E M Beauty. Czy ja tego potrzebuję w swoim życiu? Oczywiście, że nie. Kto by pomyślał, że ja bym tego potrzebowała przy tylu rzeczach. No ale po prostu wygląda to cudnie. Yy, mamy także bronzery. A bronzery wydają mi się trochę ciepłe, co trochę mi się kłóci z tym, co ma zawsze na sobie Ariana. Bo ona no, w ostatnim czasie stu wygląda jak duch, <laughs> więc takie super ciepłe bronzery. Na pewno jest wybór, jeśli chodzi o głębię.
Te kolory. No ale przejdźmy do jeszcze jednej nowości Sephory, tylko że to jest Sephora Collection. Sephora Collection w ostatnim czasie trochę przeszalało, bo były podkłady, były korektory. Teraz weszły rozświetlacze i one kosztują sześćdziesiąt pięć złotych. To jest Make It Glow w trzech odcieniach. Jeden z nich no wygląda trochę jak ten Rare Beauty Accelerate, tak mi się wydaje, ten najjaśniejszy. Potem jak Mesmerized, taki bardziej różowy i taki ciemny, ciemny już. Na pewno jest to mniej więcej połowa ceny z tego, co jest z Rare Beauty. Estetyka w tym momencie Sephora Collection jest bardzo taka prosta, uproszczona kolorystycznie. Nie ma już na przykład kolorowych zakrętek do lakierów do paznokci właśnie, bo mam tutaj na tych nowościach Sephorowych już są białe zakrętki. Wszystko takie się wydaje właśnie biało, ten napis Sephora czarny. Takie proste, takie zwracające uwagę, że to jest stricte marka Sephory. Chociaż nie wiem też, jak z jakością tego plastiku, który jest tam używany, czy on będzie tej trochę lepszej jakości niż drogeria, czy ten taki plastik będzie tani, no bo tańszy roz-, tańsze rozwiązanie, ale dalej w Sephorze. Kusi ten rozświetlacz, ale go nie potrzebuję. Dosłownie kompletnie go nie potrzebuję. Mamy także stiki do konturowania. Chociaż wydają mi się one, mimo tych miniaturowych słoczyków, takie chłodniejsze, to one są ciepłe. Według mnie. Na tych zdjęciach podglądowych, takich ładnych, <laughs> rozmazanych tych takich kremów z tego sticku. No po prostu wydaje mi się to ciepłe. Natasha Denona. Puh. Ostatnio wyszła ta paletka, która miała być w marcu w ogóle. Ta paletka z Nataszy Berry Pop Cheek Trio. No jest bardzo ładna. Jest test na kanale i w ogóle. Może to nie do końca mój klimat, no ale jest ładna. Jest luksusowa. No i teraz mamy kolejną paletkę, tym razem z tych serii do twarzy i do oczu. To jest Hyper... O, ciepłanie! Hyper Natural Face Palette. I mamy, mamy trzy pudry do konturowania i brązowienia się, dwa róże plus pięć cieni, z czego cztery są nazwane Hyper Silk Powder Gel Formula, a jeden jest Sparkling Wet Effect. I one są wszystkie pięć cieni błyszczące. Takie, jak, według tego, co oglądałam, to co zrozumiałam, to ma to być typu takie one and done. Jeden cień można sobie lekko rozblendować, done, idziemy dalej. Chociaż, co mnie zastanawia, opcja kolorystyczna. Wydaje mi się, że te Pudry do konturowania i ogólnie no też zamysł podwójnego różu, bo jest jasny i ciemny róż, jest nietrafiony. Może jakby były dwie wersje kolorystyczne tej palety, była light i dark, to może bardziej. Ale jest jedna. I mimo tego, że mamy trzy pudry do konturowania, do brązowienia się, jest to do takich light medium, do takiej jasnej, do takiej średniej karnacji. Jeśli ktoś ma ciemniejszą karnację, no to na co mu te dwa inne pudry do konturowania, do brązowienia się, whatever. No one nie będą miały sensu. Nawet ten jasny róż, no też nie będzie miał sensu przy wielu karnacjach. Czy ktoś o tym w ogóle pomyślał? No pewnie nie. Bo po co? Bo na co? No jest to dla mnie zastanawiające, że taka profesjonalna marka może wpaść w ten taki błąd systemu. Plus to będzie drogie. Zakładam trzysta dwadzieścia złotych, minimum trzysta, bo wszystkie te palety do twarzy kosztują chyba trzysta. I tak wygląda skończony makijaż przy przegadanych nowościach. Co sądzicie? Jakby mi się zawsze miło <laughs> maluje, jak gadam coś o kosmetykach. To na razie. Pa!